Dziewczyny, chcę wam pogratulować. Wykonałyście świetną robotę. Trenowałyście lepiej niż zwykle. Musimy to odnotować. Staramy się, Diano.
Staramy się, Diano.
Dziewczyny, a jesteście ciekawe co z Tomasem? Oczywiście, powiedz nam. No, wczoraj byliśmy na randce i dał mi małe pluszowe serduszko. Wow! Kiedy mi ktoś podaruje małe pluszowe serduszko? Kiedy świnie będą latać? Nat, uważaj na to, co mówisz, ty też nie masz chłopaka. Dziewczyny, nie zapominajcie, jesteśmy króliczkami i nie powinnyśmy się ze sobą kłócić. I tak, piszę. Wszystkie wykonałyśmy naprawdę dobrą robotę. Dziewczyny, wiecie, co powiedziałam Tomasowi? Jak chce, żebym jeszcze bardziej go kochała, musi zostać fajnym koszykarzem. Nie będę się umawiać ze słabym koszykarzem. Dobrze powiedziałam, czy go uraziłam? Gdybym ja była Tomasem, to bym ci powiedziała: Kitty, odwal się. Co? Dobrze mu powiedziałaś, Kitty. Tomas musi mieć motywację. Jeżeli chce się z tobą umawiać z fajną cheerleaderką, to musi zostać fajnym koszykarzem. Ach, czyli go nie uraziłam i będzie się starał jeszcze bardziej. Kitty, Kitty.
Kitty, Kitty.
Dziewczyny, teraz mamy w willi dwie fajne pary. Ciekawe, kto będzie następny. No nie wiem. Zobaczymy.
O, hej dziewczyny.
O, hej dziewczyny.
Kiril, cześć! Hej, Tomas! Ale to szczęściarze. To nic, Maja, my też będziemy mieć chłopaków. Jeszcze przystojniejszych, tak myślisz? Jestem pewna.
Dziewczyny, fajnie tu jest, ale musimy iść na trening.
Tak, nie chcę, żeby zaznaczyli, że jestem nieobecna. Poczekajcie minutkę, wezmę torbę. Dziewczyny, wstawajcie. Chłopaki, a jak tam wasz trening? Gdzie są inni chłopcy?
Poszli do kawiarni.
Głodomory.
Diana, czy jest to zdjęcie w twojej szafce?
Zdjęcie? To ty, Kiril, nie poznałeś siebie? Oh my god, mówiłam ci, Diana.
Co mówiłaś?
Nic, to jak idziemy, co robicie koło tych szafek? Chyba Kiril zauważył zdjęcia w szafce Diany. Kiril, co?
Otwórz.
Czemu? Co tam zobaczyłeś?
Otwórz.
Dobrze, otwieram. Proszę, zobacz.
Chcesz mi powiedzieć, że on wygląda jak ja? Nie noszę takich rzeczy.
Dobra, Kiril. To nie ty, ale to Justin Bieber, najlepszy piosenkarz. Dawno, dawno temu bardzo mi się podobał.
Jestem z tobą i mam twoje zdjęcia w szafce, a ty jesteś ze mną i masz zdjęcia Justina Biebera.
On się podoba wszystkim dziewczynom, Kiril.
Tobie też?
Mi też. A niech to poczuł się urażony. Dziewczyny, czemu on jest o to zazdrosny? To tylko piosenkarz.
A może on nie wie, kim jest Justin Bieber?
Bo wy chłopcy jesteście dziwni i w ogóle nie znacie popularnych gwiazd. Diana, mówiłam ci, usuń Biebera i wstaw tam Kirila. Diana nie miała czasu. Albo Diana nadal jest zakochana w Bieberze. Nad Bieber nawet nie wie o Dianie, jaka to miłość. Dokładnie, teraz to muszę wyjaśnić Kirilowi. Laura, ale obiecaj, że nie będziesz płakać. Tak, wiemy, że tęsknisz za Tomasem, ale może już wystarczy. Tak się cieszę, że kiedyś zabrałam mu tą czapkę na plaży. Przynajmniej mam jakąś część Tomasa. Posłuchaj, Laura, Tomas nie jest dla ciebie. Widziałaś, jakie ma pucki? Nie mów tak o Tomasie, to najładniejszy facet na świecie. Tak, i ten najładniejszy facet spotyka się z Kitty, a nie z tobą. Czemu? Kitty jest blondynką, ja też. Czemu jest z Kitty, a nie ze mną? Bo Kitty to króliczek i każdemu podobają się króliczki. Muszę być króliczkiem. Jakim króliczkiem? One cię nie wezmą do zespołu, a my bez ciebie nie damy rady. Jesteśmy przyjaciółkami. Dziewczyny, dzisiaj przygotowałam referat i wiecie, czyj to mózg? Tomasa. Laura, ty oszalałaś. Musisz odwrócić od tego uwagę. I co, Laura, jak twoje życie miłosne? Co, twój Tomas spotyka się z Kitty? Dziewczyny, idźcie stąd, mamy was dość, pijawki. Tak, dziewczyny, on spotyka się z Kitty. Jak myślicie, czemu wybrał ją, a nie mnie? Niczego nie mówcie, bo jeszcze pogorszycie sytuację. Laura, jak nie jesteś ślepa i masz oczy, to zobacz, ja też jestem blondynką i między mną a Tomasem nic nie było. A wiecie czemu? Bo króliczki tutaj są i to się nie skończy, dopóki tutaj będą. To jak, wygonimy je z willi? Dziewczyny, zwariowałyście? Ja się zmieniłam. Jestem dobra i puszysta. To hasło króliczków. Jestem jak króliczki. Oszalałyście, wygonić króliczki z willi? To niemożliwe. Da się czy nie, warto spróbować. Więc zamiast płakać, lepiej spróbuj coś zrobić, bo inaczej będziesz żałować, że nawet nie spróbowałaś. Nie, to nie jest żadne rozwiązanie. Idźcie stąd ze swoimi radami. Jak chcecie wyrzucić króliczki, zróbcie to bez nas. Wasz pomysł to porażka.
Frajerki.
Frajerki. Będziecie płakać na tej ławce już zawsze. Blondi, jesteśmy złe? Nie, wszystko w porządku. Mhm, super, dwie małpy. Co mam zrobić? Chodź na lekcję.
Widzieliście, jak Kiril i Tomas nas opuścili? No bo mają dziewczyny. Jesteśmy zespołem, drużyną, jesteśmy trzech! W trójkę! Cii, administratorka.
Hej, chłopaki, ja do was.
Hej Stella, nie będziemy się spotykać.
Czego potrzebujesz?
Tak, chciałam ogłosić, jakie macie obowiązki w szkole. Jestem administratorką.
Obowiązki? Będziemy mieć obowiązki? No co nie słyszeliście, będziemy mieć obowiązki.
I tak, Zak, ty będziesz wyrzucał w szkole śmieci. Sean będzie sprzątał moją recepcję, a ty, Ice, będziesz rozdawać ulotki z wydarzeniami szkolnymi.
Super, będę sprzątał recepcję. Czekaj, a co robią Kiril i Tomas?
A Tomas i Kiril to chłopaki cheerleaderek. Będą pomagać króliczkom na sali treningowej.
Szczęściarze. Też bym chętnie pomagał króliczkom na siłowni. Tam jest fajnie. Nie wcale nie będę wyrzucał śmieci.
Chłopaki, od jutra zabierzcie się za swoje obowiązki.
I co, zgadzacie się? A co mamy zrobić? Nie znasz Stelli? Jak chcecie, ale nie zmuszą mnie, żeby wyrzucać śmieci. Niech próbuję. Zmusi cię, Zak. Cały czas się popisujesz, a potem za nią biegasz. <laughs> Nie biegam za nią, to ona biegała za mną.
Diana! Kitty, nie wiem, co powiedzieć Kirillowi. On jest naprawdę wściekły. Diana, powiedz mu, że to twój idol. Justin Bieber, piosenkarz. Przecież Justin Bieber jest nie tylko moim idolem, ale idolem milionów dziewczyn na całym świecie. Tak, powiedzmy mu, chodźmy. Tomas, zjemy lunch po lekcjach? Tomas, pójdziemy na lunch po lekcjach. Laura, a gdzie twoje jestem słodka i puszysta? Nie rozumiem, czy ktoś kpi z mojej przyjaciółki? Czemu? Uspokójcie się, dziewczyny, a teraz rada koteczka i blondi. Króliczki, nie chcecie opuścić willi? Kitty, ukradłaś faceta, o którym marzyłam całe życie. Czemu? Oh my god, Laura, co się z tobą dzieje? Mam już dosyć płaczu, teraz będę krzyczeć. O, Laura, tak się zdarza, to nieodwzajemniona miłość. A gdzie Kiril? Laura, przykro mi, nie wiedziałam o twoich uczuciach do Tomasa.
Ona coś do mnie czuje, a ja do niej nic.
Dobra, dosyć już o tym, jesteśmy na lekcjach. Tak, Laura, jak masz już dość, to znajdź sobie innego faceta. Tomas i Kitty są razem. Oni są parą, a ona cierpi. Laura, to przestań cierpieć. Idź się w końcu zabawić. Może jedź do Disneylandu? O, Disneyland, dobry pomysł, muszę tam pojechać z Kirillem. Tomas, czy wiesz, gdzie jest Kiril?
Powiedział, że nie przyjdzie na tą lekcję. Musi pomyśleć, to przez tego Biebera.
Tomas, jako jego przyjaciel mogłeś mu to wyjaśnić.
Próbowałem, ale nie wyszło.
Witam wszystkich. Administratorka szkoły Stella podzieliła między was obowiązki. Super, Stella, ale teraz mamy inne problemy. Mamy tutaj miłosny trójkąt. Tak, Kitty spotyka się z Tomasem, a Laurze się to nie podoba. A ja coś zauważyłam. Laura ma kapelusz Tomasa. Ja mu tego nie oddam, nie ma opcji. Okej, to to zatrzymaj. Tomas, czemu mi nie powiedziałeś, że Laura jest w tobie zakochana?
Nie pytałaś.
Zostawcie miłosne trójkąty na przerwę, a teraz posłuchajcie o swoich obowiązkach. A niech to, gdzie jest Kiril? Diana, nie słyszałaś? Powiedział, że chce opuścić lekcję. Nie powinien ich opuszczać, niech się lepiej zastanowi. Uuu, uwielbiamy to!
Uwielbiamy to!
Zwierzęta są dla nas wszystkim. Kapryśna Laura i Taja. Będziecie pomagać w bibliotece. Będziecie rozdawać i zabierać książki uczniom. Książki, książki, ale nudy. Cicho, mam pomysł. Stella, a możemy mieć pomocnika? Książki są takie ciężkie. Tomas nam powinien pomagać w noszeniu książek.
Laura!
Tak, oczywiście możecie wybrać dowolnego chłopca na pomocnika. Nie mam nic przeciwko, niech Tomas pomoże dziewczynom w noszeniu książek. Kitty, nie jesteś przeciw? Tak, Laura, Kitty nie ma nic przeciwko, nie słyszałaś? Więc się ciesz, dostaniesz pomocnika.
Super, będę nosił książki Laurze.
To nic strasznego. Potrzebują pomocy. Diana, chcę cię prosić o pomoc. Mogłabyś zrobić listę wagarowiczów? Jasne, Stella, nie ma problemu. Mogę nawet teraz bez listy powiedzieć ci wszystkich wagarowiczów. Zapisz. Blondie, Koteczek, Kiril, Sean, Ice, Zack. Dzięki, Diana. Diana, jesteś niegrzeczna co do Kirilla. No Kitty, a co? To głupio obrażać się na mnie za to, że mam idola. Zgadzam się. Tak samo jak głupio nie chodzić na lekcje z takiego powodu. Tak. Nawet nie zamierzam za to przepraszać.
Czemu nie jesteście na lekcjach? A ty czemu nie? Jestem zły. Diana ma w szafce jakieś zdjęcia faceta. Ale powieszone? No tak, zdjęcia. Ta, zdjęcia. Szafka cała oklejona zdjęciami. Znacie Biebera? Nie, pierwsze słyszę. Ja też nie znałem. To pewnie jakiś były albo fan Diany. Nie denerwuj się, Kiril, my też nie mamy dziewczyn. Ty też pewnie nie masz dziewczyny, bo zerwałeś z Dianą. Nie rozstaliśmy się, po prostu jest niefajnie. Ma w szafce lewusa.
Hej, chłopaki, co robicie?
Hej, chłopaki,
O czym rozmawiacie?
Na pewno nie czekamy na was. Ciągle się znikąd pojawiacie, jak pijawki.
Pijawki? Już dzisiaj nazywano nas pijawkami. Nie powtarzajcie błędów Laury i Kapryśnej.
Idźcie sobie, wołaliśmy was? Nie, w ogóle. Gadziny.
Gadziny?
Gadziny?
Sean, przesadziłeś. To jak, Sean? Przejedziemy się?
Dobra, nie ma po co, żartowałem.
To więcej tak nie żartuj, Sean. Blondie, oni nie wiedzą, jak rozmawiać z ładnymi dziewczynami. Chodźmy, koteczku.
Ej, mój but! Dziewczyno, oddajcie mu buta. Dziewczyna, wy wiecie, kim jest Bieber?
Bieber? Wiemy. Gdzie on jest?
O rany, chyba wszystkim podoba się ten Bieber. W szafce Diany.
Co? Ta Diana mnie tak wkurza. Ma Biebera w szafce? Zamknęła go tam?
Dziewczyny, ma tam zdjęcia Biebera. To jakiś były Diany czy wielbiciel? Kim on jest?
A, Bieber to fajny facet i nie pasuje do Diany.
Co to jest za koleś?
Piosenkarzem! Szaleją za nim dziewczyny na całym świecie.
Kiril, spaprałeś sprawę. Tak, jesteś zazdrosny o gościa, który nawet nie zna osobiście Diany. Zobacz, co to za Bieber. Sekunda.
Bieber, fajny amerykański piosenkarz. Rany, Diana mi to mówiła. A ja nie uwierzyłem. Jeszcze tu jesteś? Idź szukać Diany. Kumam, dzisiaj nie będzie treningu.
No to tak, dziewczyny, Tomas, w końcu zrozumiałam swój błąd. Wiem, czemu Kiril jest urażony. Gdyby on w swojej szafce powiesił zdjęcie jakiejś gwiazdy, a nie moje, ja też bym się obraziła. Pójdę do mojej szafki i wysprzątam ją ze zdjęć Justina Biebera. I wkleję zdjęcia Kirila. I powiem, Kiril, przepraszam. Teraz rozumiem, czemu poczułeś się urażony. Tak, Diana, to dobra decyzja. Musiało mu być niefajnie. Zobacz, idą i się przytulają. Kitty i Tomas, nie pasujecie do siebie. Kitty, jesteś od niego wyższa. Fu, okropna para. Laura, nie zachowuj się jak drama queen, to nie jest fajne. Kitty, słyszałaś to? Tak. Laura, Tomas jest moim chłopakiem i twoje krzyki nie robią na mnie wrażenia. To dopiero początek, Kitty. Będziesz miała ze mną ciężko. Oh my god, Laura. O, Kiril, cześć. Czemu jesteś tutaj sam? Kiril, zrozumiałam swój błąd i wiem, czemu czujesz się urażony. Nie powinnam mieć w szafkach zdjęć innego chłopaka. Zaraz się ich pozbędę.
Czekaj, Diana, myliłem się. Nie wiedziałem, że to twój idol. Głupio być zazdrosnym o coś takiego.
Naprawdę, Kiril? Nie jesteś już zły? Uff, wszystko jest okej. Ja już myślałam, że zerwą z powodu idola Diany.
Nie, nie jestem, ale teraz moim idolem jest Justin Bieber.
<laughs> Dziewczyny, widziałyście to? <laughs> Tomas, ty też musisz polubić Justina Biebera.
Gotowy.
Kiril, bardzo się cieszę, że wszystko zrozumiałeś i że nie jesteś na mnie zły.
Naprawdę?
Tak, naprawdę, ale zdecydowałam, że z mojej szafki usunę zdjęcia Justina Biebera i będą tam zdjęcia mojego chłopaka, Kirila.
Nie jesteśmy pokłóceni?
Nie, nie jesteśmy. Hurra! Kochani, a wy zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!
Nie, Diana, poczekaj, to ja się pomyliłem. Głupio jest być zazdrosnym o dziewczynę.
Kiril, bardzo się cieszę, że już się na mnie nie gniewasz i że wszystko zrozumiałeś. Ale nie powinieneś mieć takiego samego idola.
A jest, zobacz w telefon. Zobacz, co ten Bieber. Bieber to fajny amerykański piosenkarz.